Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić wszystkich przedsiębiorców na spotkanie szkoleniowo-informacyjne dotyczące możliwości pozyskiwania środków z Unii Europejskiej. Spotkanie odbędzie się dziewiątego czerwca, to jest w najbliższy wtorek o godzinie siedemnastej w Centrum Szkoleniowym Tauronu na ulicy Sportowej jeden. Spotkanie poświęcone jest możliwościom rozwoju pozyskiwania środków unijnych. Prowadzone będzie bezpośrednio przez przedstawicieli instytucji odpowiedzialnych za wdrażanie programów unijnych na terenie województwa śląskiego. To jest Śląskie Centrum Przedsiębiorczości, Wojewódzki Urząd Pracy oraz Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego. Bardzo serdecznie w imieniu firmy Europartner, która jest odpowiedzialna za przygotowanie, organizację i prowadzenie tego spotkania, zapraszam wszystkich przedsiębiorców, którzy są zainteresowani możliwością pozyskania dofinansowania w nowej perspektywie dwa tysiące czternasty - dwa tysiące dwudziesty. Udział w szkoleniu jest bezpłatny. Jeszcze raz Państwa na nie gorąco zachęcam.